Cześć! Dziś dowiemy się z tego filmiku, po co nam ułamki. Jak zwykle będzie jasno, szybko i konkretnie. Więc zapraszam do oglądania. Ułamki są po to, by określić części czegoś. To tak w skrócie. I najlepiej tłumaczyć wszystko na przykładach. Mamy na przykład pizzę do podziału dla 4 osób. Narysuję Wam tutaj tą pizzę. I ta pizza jest podzielona na 4 części. Każda część jest dla jednej osoby. Więc jeden kawałek z tych 4 części to jest właśnie już ten ułamek, czyli ten jeden z tych 4 to jest 1/4. Czyli jeden kawałek z 4 wszystkich części. Po to właśnie stworzono ułamki, by podać części pewnej całości. Czyli mamy pizzę i dzielimy ją na 4 osoby, czyli na 4 kawałki i jedna część to jest 1/4. Inny przykład. Mamy na przykład tarczę zegara. Tarczę zegara. I teraz mamy tutaj godzinę 12, tutaj mamy trzecią, tutaj szóstą i tutaj dziewiątą, tak? I teraz pół godziny, czyli wiemy, że pół godziny jest tutaj, czyli to pół godziny to jest 1/2 godziny. Czyli możemy to sobie zapisać w postaci ułamka 1/2 h, ponieważ godzina dzieli się na pół godziny i drugie pół godziny, czyli jedno pół godziny z tych dwóch części to jest 1/2 godziny. I od razu tutaj widzimy, że 30 minut to też jest pół godziny. Możemy sobie to napisać w formie ułamka zwykłego, właściwego i ułamka dziesiętnego, czyli to jest ułamek dziesiętny, a to jest ułamek zwykły. Czyli mamy tutaj dwie części, tu są dwie części, czyli tu jest jedna część i druga część, czyli mamy dwie części i jedna z tych części to jest właśnie 1/2 godziny. Narysujmy sobie jeszcze raz inny zegar.
Mamy znowu zegar i teraz podzielmy sobie ten zegar na 3, na kwadranse po prostu, tak jak wcześniej to dzieliłam, czyli tutaj jest 12, trzecia, szósta, dziewiąta. I teraz mamy podzielone na kwadranse, czyli po 15 minut, każdy kwadrans ma 15 minut. I teraz 3 kwadranse. Jeden kwadrans, drugi kwadrans i trzeci kwadrans. Mamy 3 kwadranse. I jak to napisać w formie ułamka? 3 czwarte, ponieważ wszystkich kwadransów, cała godzina ma 4 kwadranse, a my chcemy wiedzieć, ile to są 3 z tych 4, czyli to są 3 czwarte godziny. Czyli tu są 3 kwadranse, 3 kwadranse, a wszystkich kwadransów jest 4, czyli pod kreską będą te wszystkie 4 kwadranse. Ok, i tutaj mamy taki przykład. Możemy też sobie tą godzinę podzielić na przykład na minuty. Czyli wiemy, że jedna godzina ma 60 minut. 60 minut. Więc jedna minuta, ile stanowi jedna minuta? Jedna minuta stanowi 1/60 godziny, bo wszystkich minut jest 60, a jedna minuta stanowi 1/60 godziny. Czyli na górze mamy, w liczniku będzie 1, a w mianowniku będzie 60. Weźmy sobie to pół godziny. W minutach, tak? Na razie w minutach. Pół godziny to 30 na górze, a w mianowniku 60. 30 sześćdziesiątych godziny. Bo teraz określamy to w minutach. Natomiast 15 minut to będzie, jeśli to określamy w minutach, 15 sześćdziesiątych godziny. Czyli ułamki przydają się nam na przykład przy określeniu na tarczy zegarowej minut, kwadransów i tak dalej, i tak dalej. Czyli w skrócie możemy powiedzieć, że ułamek to część z jakiejś całości. Jeśli byśmy chcieli to tak ogólnie zapisać, to na górze kreski będzie licznik, Czyli to, co zakreślamy, to, co jest jakąś częścią z czegoś, a na dole kreski będzie mianownik i możemy to odczytać, że to jest 1, na przykład 1 z 4 to będzie 1 czwarta. Czyli kreska nam, możemy ją odczytać jako z, czyli licznik na górze, kreska z, mianownik, czyli 1 z 4, czyli 1 czwarta. Może być na przykład 5 z 9, czyli to będzie 5 dziewiątych. Czyli na górze kreski w liczniku będzie to, co zakreślamy, to, o czym mówimy, a na dole w mianowniku będzie całość, na ile kawałków, na ile części jest podzielone ta dana rzecz. Mam nadzieję, że jest to dla Ciebie jasne. W następnych filmach opowiem o rodzajach nazw ułamków i liczeniu ułamków. I jeśli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę i zapraszam do subskrypcji, żeby być na bieżąco. Na razie, cześć.